Jak małpa, jak małpa, wspinam się po drzewie. Jak małpa, jak małpa, jem sobie banany. Jak małpa, jak małpa, biję orangutany. Jak małpa, jak małpa, jem sobie banany. Jestem małpą, fajne życie mam. Jestem małpą, fajne żyćko mam. Jestem małpką, banany darmowe mam. Jestem małpką, po drzewie się wspinam. Zawsze, kiedy kogoś pacniesz w łeb, on ci odda jakąś butelką w łeb. Kiedy orangutana wyzwiesz na wojnę, on od razu przyjdzie z wydziałem militarnym. Mam banana, czerwony i żółty, czasami może być też zielony. Jeżeli subujesz mój kanał, to bardzo fajnie, bo nie będziesz małpą. Jestem małpą, fajne żyćko mam. Jestem małpą, fajne żyćko mam. Jestem małpą i fajny jestem. Jestem małpką, bo banany se jem.